Siemaneczko, z tej strony Mati, ja was witam w kolejnym odcinku z Farminga 15. Jak widzicie, dzisiaj będziemy sobie zaczynali od talerzowania po ścierniska po rzepaku. Więc mamy już naszą talerzówkę. Sobie włączę chudy, bo chcę troszeczkę dzisiaj opowiadać dużo. Jak widzieliście, jak byłem na wycieczkę, wrzuciłem wam filmik z talerzowania, bo miałem go do publikacji go. I właśnie dlatego dopiero w sobotę jest wystawiony odcinek. Nagrywałem w sobotę, bo w piątek i w czwartek mnie nie było w domu. Nie wiem, ile się jeździ taką talerzówką, czy 13 będzie chyba dobrze. I właśnie wystawiałem wam talerzowanie. Coś mówiłem, czy będę nagrywał na tym polu samym kukurydzę i uprawę jeszcze raz pod kukurydzę. Niestety, jak mnie nie było na... No w mojej wsi, to oni to pole już posiali. I na tym polu nie nagram się kukurydzy, bo już jest posiane. Ale możliwe, że po życie będą siali kukurydzy. No i myślę, że tam się najwyżej nagra te siewy kukurydzy. No i po życie... No nagrałem oczywiście kiszonkę z żyta na pryzmę. Mega akcja, 3 zestawy wiążące, 2 na ugniataniu. Film jak zmontuję, to wystawię, ale troszeczkę jest do montowania. I na tamtym polu właśnie też przez te 2 dni, jak mnie nie było, to wrzucili obornik i gnojowice dodali, ale myślę, że się kukurydzy i uprawę pod nią, to myślę, że mi się uda na tym polu nagrać, żeby były się kukurydzy w tym roku. Tak więc, tylko tak mówię, wyjaśniam, że na tamtym polu nie nagrałem, no ani obornika, ani gnojowicy też nie, jak rozrzucali po tym życie. I jeszcze w tym sezonie powinien się pojawić filmik z Opolagry, ponieważ powinienem zawitać na Polagrze 11 czerwca, czyli w niedzielę. I wolno będzie mnie spotkać albo coś. Myślę, że ty też tam nagram, no tak jak te maszyny się sprawują, może jakby to też pokazy nagram, jak one właśnie tam, bo to jest siano kiszonka, czyli koszenie, aż do owijania i kilka tam pras jeździ i tak dalej. Więc myślę, że też będzie fajna akcja z tego, tak myślę, że powinienem być tego 11 czerwca na tej Opolagrze, jak nie będę chory. Sorry za troszeczkę za mój głos, ale jestem zmęczony i trochę mnie gardło boli. No tak więc tak, takie coś. To tyle z informacji z realnych pól, jakby tak ujmę. No i realnego życia. Teraz powiemy o grach. Jak widzicie, dlaczego Kasper nie wrzuca górali? Ponieważ usunąłem mu się, ponieważ musiał czyścić komputer i dyski i tak dalej.
A ja wystawiam te 3 odcinki, które mam nagrane ze swojej perspektywy, postaram się jak najszybciej, ale więcej odcinków z tej serii nie będzie, ponieważ kilka dni temu musiałem całego FS 17 od nowa zainstalować, najpierw odinstalować, ponieważ cały czas wywalało gry, nawet dałem przerwij grę na przykład w grze, to dawało Giants Editor, Giants, nie Editor, Giants Engine, czy jakoś tak przestał działać, albo się wchodziło w serwery, to też zaczynało wywalać. No niestety odzyskałem kilka serwerów, ale górali niestety nie odzyskałem, tak więc za to przepraszam, ale myślę, że grę z widzami właśnie jestem w trakcie odzyskiwania i myślę, że gra z widzami będzie dobrze chodziła. Więc o to się raczej nie musicie bać, będzie gra z widzami dalej. Kiedy odcinki nie, bo już nagrałem kilka odcinków, a nie wystawione. Postaram się, jak będzie czas, bo teraz więcej siedziałem w realu na polach i coś chciałem nagrywać i właśnie z realu mam te filmiki powydawać, bo jak jest real, że nie mieć tego wszystkiego potem zaległego. Ale myślę, że z gier też z tym powrócimy. No jak wiecie, zamiast Osiny będzie nowa seria, zamiast Górali też będzie nowa seria. Też będą to właśnie te serie będą bardziej na polskich maszynach, czyli nie będą jakieś tam wielkie, nie wiem, traktory, na przykład Maseje i tak dalej, tylko będzie jakieś Ursusy, Zetory, takie coś bardziej polskie, takie starsze maszyny. Nie będą wszystkie na przykład polskie, ale będą starsze maszyny, tak więc myślę, że to też się spodoba, bo na moim kanale było większość z multi było na nowszych maszynach niż na starszych, no ale jak wiecie, to się zmieni, tak więc o to się nie bójcie. Wiecie, tam Ursus stoi, ponieważ sąsiad go wypożyczył z rozsiewaczem i powiedziałem mu, żeby zostawił na tamtym polu i <coughs> sorry, potem sobie go przewiozę do domu. Jak wiecie, już wszyscy sąsiedzi w mojej wsi też już wszystko pokultywowali, potalerzowali, pościnali. A ja właśnie zostałem i właśnie dzisiaj postanowiłem to ściernisko rzepaków porobimy. Wszystkie belki poza odcinkiem, wszystko ładnie pokładałem, wszystkie ładnie maszyny poustawiałem i tak dalej. Jest wszystko w najlepszym porządku. Chcieliśmy zapytać, dlaczego tak dziwnie to talerzuję to pole. Naprawdę myślałem, jak to pole zacząć talerzować, nie miałem pomysłu, tak więc mówię, że tak będzie mi się chyba najlepiej talerzowało i taką opcję wybrałem. Dlaczego 60 talerzowania? Ponieważ ta talerzówka dużo mocy nie wymaga, a żeby też coś tą 60 porobić w sezonie, a nie tylko tym większym Ursusem. Myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się podorywką, albo no podorywką, a za dwa odcinki powinniśmy zacząć już siewy nawozu, no i siewy rzepaków właśnie na tym zapisie w Farmingu 15, na tej serii, na farmie u Matiego. Tak więc, no myślę, że w kolejnym odcinku myślę, że już przybędzie do nas nowy traktor, czyli nowy nabytek. Jaki on będzie, przekonacie się w następnym odcinku, tak więc no polecałbym śledzić.
I kiedy będą Speed Gamesy na moim kanale? Speed Gamesy będą, ale właśnie jak tacy z Reala i tak dalej. W tej filmu i też będą dwie nowe serie, bo będzie z Kasprem, przecież z Kamilem na polskich wsiach. Tak więc no, będzie tego w takim razie będzie za dużo na kanale. Stwierdziłem, że Speed Games są takie awaryjne, bo na przykład jak jest zima, to na przykład w realu nie ma co nagrywać, to wtedy stawiam. A na przykład jak jestem chory, mnie gardło boli, nie mogę nagrywać z głosem, to wtedy mogę właśnie Speed Games wstawić, a nie jak wszystko mogę robić, na przykład z reala, fajne filmiki i tak dalej, to wstawię Speed Gamesy. Myślę, że wiem, bo niektórzy wyczekują Speed Gamesa, myślę, że tak, nic gruchy, nic trochę umiem, tak. Myślę, że za niedługo jakiś chociaż się pojawi. Wiem, że nie ma sezonu zimowego, ani jakoś źle się nie czuję, ale też chcę, bo wiem, że była duża przerwa. Może ci ktoś czeka na Speed Gamesa, żeby nie było. To może słyszycie straż pożarną, ale chyba jakiś pożar jest i chyba będą swoją, no i będą chyba gdzieś jechali. Więc jestem po wycieczce. Nawet wypoczęty to jestem padnięty, ponieważ tam tyle schodów i tego wszystkiego do chodzenia było. Kiedy film z życia będzie, jakby ktoś pytał, nie wiem, jak będę miał czas montować to, no i potem to wystawić, tak? A dość dużo mam ujęć, bo mam jeszcze same ujęcia z pryzmy, mam jeszcze ujęcia ze sieczkarni Klasa tej, bo właśnie to jest nowy nabytek ta sieczkarnia. I właśnie mam też, nawet w nim sobie jeździłem, no bardzo fajnie, wygodnie. Pozwólcie, że się napiję. Już jestem. Tego pola pewnie na życie nie skończę na odcinku, ponieważ to pole jest dość dużo, taką małą talerzóweczką. To naprawdę dość długo będę robił, jak widzicie. A też jest kasa normalnie utrzymana, już nie jest dodana, żeby było realnie, bo ta seria miała być dość realna, no i stara się tam chociaż tą serię realistycznie prowadzić. Myślę, że będzie mnie dobrze słychać. Mam taką nadzieję, tylko trzeba, sorry, bo dzisiaj mówię troszeczkę ciszej, ale mnie gardło boli. Nie chcę go zbytnio nadwyrężać, ale dawno nie było właśnie <clears throat> 15 tego sezonu, to więc postanowiłem wam to nagrać, tak? Może teraz jakąś miniaturkę zrobię, bo potem nie będę miał zdjęcia na miniaturkę, będę musiał jakieś wymyślać na szybko. No, chyba coś z tego się wykombinuje. Dobra, jedziemy dalej z tym koksem. A jakby ktoś pytał, byłem w Złotym Stoku, w okolicach tego Złotego Stoku, w tych miastach i tak dalej, i tak dalej. Vloga nie robiłem nic tam dalej, bo już tam kiedyś byłem w Złotym Stoku, ale w okolicach Złotego Stoku nie byłem. Kilka zdjęć tylko porobiłem, vlogu z tego nie będzie.
Ktoś mnie zapyta, kiedy vlog, jak mówiłem, że na którym byłem na wystawie Lego, tam był bizon zbudowany z Lego i tak dalej. Na wystawie byłem w lutym. Film się to teraz nie pojawia, ponieważ o nim zapomniałem, ale myślę, że na dniach to skleję, jak będę miał oczywiście czas. I myślę, że to też do was wpadnie, wiem, trochę będzie spóźnione, ale lepiej późno niż wcale, tak więc no. Jak wiecie, w tym sezonie z Reala będzie więcej filmów niż w poprzednim. Niby jest mniej czasu na nagrywanie z Reala, tak więc przepraszam, że te filmy nie są jakieś strasznie duże, jest mało ujęć, bo niekiedy w ogóle nie wiem o tej akcji o Realu, na przykład jadę sobie na pole, a widzę właśnie, że coś robię, to mówię, no nagram, tak. A mam tylko telefon przy sobie, takich lepszych, najlepszych ujęć nie zrobię, tak. Jakoś to pole wychodzi, w sumie na taką mam talerzówkę, to dobrze mi idzie. Zbytnio miaków nie robię. Dobra, jakoś teraz tak, to takiego, o. A potem te jakieś takie mniejsze omijaki popoprawiam, żeby takie mniejsze mogło zostać za większe, potem popoprawiam, że to się nie rzucało zbytnio w oczy, jakieś chwasty już nam narosły. Na tym polu myślę, że to pole zostawimy do wiosny, dopiero na wiosnę będziemy tutaj siali coś. Albo może na jesień będziemy siali jakąś ozimę na tym polu, co teraz talerzujemy. No i potem, no co, jak właśnie na tej farmie, co teraz gram, to jak sobie posiejemy sobie rzepaki, tak dalej, popodorywamy te pola, to potem najwyżej się zajmiemy się kiszonką, potem może się, nie wiem, czy jakiś drugi sianokos chyba nie będę robił, potem jakieś karmienie krówek, potem może opornik, taka orka jesienna, no i potem te wszystkie jesienne uprawy, siewy i tak dalej. Ale to się zobaczy, to już jest do tych prac troszeczkę odcinków minie, tak? No dzisiaj odcinek będzie około 20 minut, jak każdy z tej serii. No mówię, te filmy zaległe, które mam, czyli górale, grę z widzami, no i ten vlog z Lego, który muszę zmontować, to myślę, że to się pojawi. Tak. No wiecie, też, bo za chwilę się fajnie rok szkolny kończy. Jesteśmy po krótkim cięciu, ale to nawet helikopter u mnie ratowniczy gdzieś frunął. Coś musiało się mocno rąbnąć u mnie we wsi. No i na chwilę musiałem zrobić sobie cięcie, bo chciałem zobaczyć, gdzie on leci w ogóle. Tam jest dobrze. Sobie my dalej na pewno sobie talerzujemy.
Tak więc no taki... Ta talerzówka, jak widzę, trochę więcej bierze niż powinna, ale to nawet dobrze. Myślę, że też się to tu na tym sezonie się talerzówkę zmieni za niedługo, bo taką mam talerzóweczką to troszeczkę daremnie działać. Talerzówka ile ona ma? 3 metry chyba niecałe. Albo nie, ona ma chyba 2 metry. 2,5 nawet, nie wiem. Na sprawdzę w sklepie z ciekawości. Kultywator. Ona ma 2,4. 2,4 metra. No to dużo nie jest. No też nie wiem, muszę zamienić na jakiś gruber albo coś w tym stylu. Ponieważ mamy no talerzówkę i bronę w wyniku, tak może się na jakiś kultywator albo takimi, bo jakiś gruber wymieni, albo na talerzówkę, a to się zobaczy. To jest tyle, co będzie na kanale, to troszeczkę pozmieniane. No i jeszcze jedna taka informacja, jak właśnie mówiłem przedtem, że będzie za niedługo rok szkolny, no i wtedy będę miał też więcej na nagrywanie jakichś gier i reala, no i wtedy będzie też więcej filmów jakby na wakacje, to mogę wam zapewnić, tylko na wakacje też pewnie w sierpniu już będę jechał, to więc nie wiem, może przez tydzień wtedy nie będzie tylko filmów, ale dopiero w sierpniu to jeszcze tylko jest kupa czasu. Ale to przejdziemy na to ostatni rządek i skończymy odcinek, bo tu już zbytnio nic nie jest do gadania, a mnie to gardło naprawdę boli, będę musiał chyba jakąś sobie tabletkę wziąć na gardło, czy coś w tym stylu. A ja bym teraz troszeczkę tutaj inaczej sobie zrobił, tylko zrobię tak ostatnio, o. I tutaj ten kawałek będę robił tak inaczej sobie potalerzuję to poza odcinkiem, tak więc no co. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na inne filmy. Ja się z wami żegnam. Nara.